No wiadomo, początek meczu zaczęliśmy od bramki kuriozalnej z rzutu rożnego, piłka dokręcona z wiatrem, wpada za kołnierz bramkarzowi. No niestety i tak zaczynamy od 1-0 dla Świtu. Mamy, myślę, zgrania. Czuliśmy, że ten mecz w pierwszej połowie mamy pod kontrolą, wprowadzaliśmy piłki w strefy, w której chcieliśmy. Wszystko wyglądało tak, że zaraz strzelimy bramkę i ten mecz potoczy się zupełnie inaczej, jednak jakość i no takie konkretne granie, jeżeli chodzi o piłkarzy Świtu, tutaj zdecydowało, co mieli tak naprawdę w bardzo prosty sposób, szybko transportowali pod nasze pole karne i pokazali, że tutaj konkrety się liczą, a nie sztuka dla sztuki, wprowadzanie w strefy i odklepywanie z powrotem, więc tym Świt nas przewyższał i jakość indywidualna piłkarzy tutaj przesądziła o wyniku wysokim dla gospodarzy.
Kolejne spotkanie z kim i jaki tok przygotowań trener zarządzi wśród drużyny?
Czy jakby mamy swój konkretny jakby cel i model grania i z niego nie zejdziemy, cokolwiek by nie było. Na pewno tu skupimy się w drugim tygodniu, bo już tym skupiliśmy się na grze obronnej i na tym, żeby to poprawić. Jak widać, nam się w tym spotkaniu nie udało. Gramy z MKS-em Mława i musimy tu jakość gry obronnej całego zespołu zdecydowanie poprawić, bo na tą chwilę no, nie wygląda to dobrze.
Dziękuję, powodzenia.
Dziękuję.